Spieszmy się cieszyć efektami statusu, póki devsi nam tego jeszcze nie odebrali. Siemanko! Jeśli zostaną wprowadzone zmiany dotyczące odporności mobków na efekty statusu, to na legendach może być ciężko. A mianowicie dlatego, że bazowa odporność na efekty statusu mobków na legendzie zostanie podniesiona od 25% na 40%. Czyli w przypadku elit one będą miały 65% odporności, a namedy 75% odporności. I te 65%, bo to o nich się rozchodzi, no może być już mega upierdliwe i ten efekt już może nie przynosić takiego efektu, <laughs> jaki pożądamy w kontroli. Ale zobaczymy, jak to będzie. Na razie to jest w testach i nie wchodzę w to na razie głębiej. Teraz tak, skąd ja mam te 7 milionów w głowę? A zanim 7 milionów w głowę, to tutaj mam skrzyneczkę, którą można otworzyć i z niej wyskakuje wisiorek. Nie wisiorek, tylko ten tutaj, to co dynda nam przy plecaku. Nie? On jest w kampusie, w osadzie, gram ponad rok w tą grę i w ogóle nie miałem bladego pojęcia, że on tutaj jest. Wprawdzie go nie szukałem, ale nie wiedziałem. Dobra, 7 milionów w głowę. Zacznę od tego, że sami tego nie zrobimy. Musimy mieć w drużynie dobrego CCK, który dobrze będzie rzucał ćmę, robił w ogóle w efekt statusu, będzie wrzucał mopki i tak dalej. I będzie grał oczywiście na survivaliście, bo daje nam 10% do obrażeń w momencie, kiedy mopki są oślepione, podpalone czy jakkolwiek inaczej. Zaczynamy od tego, że gramy na klasycznym M1A i mamy tutaj talent bez oczu, który daje nam 20% obrażeń od broni w momencie, kiedy mopki są oślepione. Oraz, to też się przydaje, jeżeli 4 razy kogoś zabijemy, to u kolejnego przeciwnika wywołujemy efekt statusu oślepienia. Więc sobie generujemy to oślepienie dodatkowo. Mamy też granaty oślepiające, więc to też przy okazji dodatkowo możemy sobie wykorzystać. Jeśli zdarza się także sytuacja, gdzie CC jest na cooldownach, no to przerzucamy się na bumeranga, robimy trochę mniejsze obrażenia, ale jesteśmy zabezpieczeni, jak nam te 20% od oślepienia wyskoczy. Teraz tak. Oczywiście na klacie Alilardi z idealną ogniskową. 60% obrażeń, oczywiście po naładowaniu to jest naprawdę coś, co nas będzie cieszyło i da dużego kopa. Tutaj mam obrażenia w głowę, ale tutaj powinniśmy mieć 6% do szans na trafienie krytyczne.
Wszędzie mamy standard. Ja zrezygnowałem z ceskiej. Mam Grupę Sombra, 3 elementy Providence'a i Overlordy, wiadomo. I wszędzie na każdym elemencie mam szansę i obrażenia od trafień krytycznych. Tak, ja mam tutaj dużo braków w szansie na trafienie krytyczne i to mnie troszeczkę boli, ale jeżeli troszeczkę się pofarmi, to naprawdę można sobie te szanse na trafienie krytyczne uzbierać bardzo ładnie. Na broni mam oprócz celownika 45% do obrażeń w głowę, powiększonego magazynku też mam szansę na trafienie krytyczne. I śmiało będziecie mieli około 55% szansy na trafienie krytyczne. Ja mam niestety, przez to, że mam braki, mam 46 tylko, ale mi tam brakuje spokojnie około 9% jeszcze. Więc bym miał tutaj 55, 188 obrażeń trafień krytycznych, to też jest całkiem elegancko i wtedy właśnie wychodzą nam te 7 milionów w głowę. Ja na dodatek mam tylko 11% obrażeń na karabinach, więc jeżeli ktoś będzie miał maksa 15 i nawet jeżeli zdejmie te obrażenia od głowy z klaty, to mi się wydaje, że można jeszcze więcej uciłać. No nie wiem, może komuś się z was uda i fajnie byście mi to pokazali, bo jestem ciekaw, jaki jest maks w tym zestawie. I umiejętności lecimy standardowe. Tarcza, zawsze tarcza nas troszkę ochroni. Parę tych kul przyjmiemy na klatę i możemy sobie spokojnie z tej lunety naszej strzelać. I mamy podnoszenie, tak, na tym, na drugiej umiejętności. No wiadomo, że też nam się zdarza paść i żeby to nam pomagało wstać. Czujność na plecaku. Jak mamy tarczę, to czujność też dobrze działa, wiadomo, bo nam nie ściąga tej czujności, jak trafiają w tarczę. I to by było w sumie tak naprawdę na tyle, bo nic skomplikowanego w tym zestawie nie ma. Wielu z Was będzie miało i tak zestawy pod M1A klasyczne skonstruowane, więc kwestia wywalenia ceskiej, wrzucenie Grupy Sombry, którą i tak zresztą pewnie macie, wyfarmienie klaty Alardi, wyfarmienie M1A odpowiedniego i jedziecie z koksem, ciśniecie legendy i zdobywacie Big Horna. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, na razie, hej.